Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Raxa i zapraszam was na kolejny zlot, tym razem na serwerze Drift Paradise. E, teleportujemy się na Trading Plate i będziemy się ustawiać mniej więcej tutaj za tą chałupką i potem sobie zjedziemy z tej górki, potem gdy już się zakończy zlot. Ja myślę, że tutaj będzie najlepiej, gdy się ustawimy tutaj, także mam nadzieję, że nas znajdziecie, bo ostatnio były trochę problemy, jeśli chodzi o ten serwer, że nas nie mogliście znaleźć. I tak, będzie konkurs na najlepsze malowanie. Yy, oczywiście w konkursie nie biorą auta yy, wylicytowane, te takie, które yy, są na, naprawdę na poziomie pro, na przykład które są robione przez, yy, przez adminów, co nie, na jakichś programach yy, grafikowych, co nie. Tylko takie wiecie, normalne, jak wylicytujecie sobie jakąś normalną fulę, furę, <laughs> co zrobi jakiś gracz, no to spoko, bierze udział, ale jak na przykład przyjedziecie takim Spidermanem, jak ja na przykład ostatnio, no to niestety nie bierze udziału w tym, w konkursie na najlepsze malowanie, ale oczywiście może przyjechać, no bo jak wiecie, my sobie tutaj cenimy wszystko, cenimy autorskość, że tak powiem. Także so, bo, no i by było niesprawiedliwie, co nie? Że przyjeżdżasz gotowym projektem i tego. Nie, nie, tak to nie ma. E, tutaj fair play jest i za, no, godzina dwudziesta, sobota trzydziestego stycznia. E, gdy opublikuję ten film, no to właśnie dzisiaj jest ten zlot, także zapraszam serdecznie. Nie wiem, czy mówiłem, ale gramy na serwerze piątka, hashtag pięć. Są dwa serwery hashtag pięć Drift Paradise, ale to tam właśnie, gdzie jest więcej graczy, tam właśnie będziemy, ponieważ ten jeden serwer z piątką jest chyba zbugowany, tam co jest najmniej graczy, tak mi się wydaje. No i w ogóle tam macie na tym pasku z prawej strony tych graczy, więc tam powinniście znaleźć mnie, Raxa, YouTube, co nie? Także będziecie wiedzieć, na który wbić. No i co? Do zobaczenia.